Okej, dzisiaj taka drobna wyprawa rowerowa i jesteśmy w cmentarz ewangelicki w Węglewskich Holendrach. I oto tu taki jest obiekt dość duży i to jest bardzo niestety przykre, że to jest tak opuszczone i zaniedbane miejsce, ale ma jakiś swój klimat, urok. 41. Tu koty biegają. No takie. Tutaj w tym domu oddali jest spółdzielnia rolnicza. I oto tak to wygląda. Siedź panie nad gruszami. 901, 42, 9, 27. No chyba tutaj ktoś jest bardziej był kasiasty. 42, 40. Okres wojenny. Tutaj właśnie trzeba uważać, żeby po grobach niestety nie chodzić, bo jest takie duże ryzyko. 918, urodzony 888. Dobra. Powoli będzie trzeba się niestety zbierać. Ja sobie lasem kawałek pojadę.
Dobra. Pora się niestety zbierać. Okej. Tu jest jakaś spółdzielnia rolnicza, budynek. I się zbieramy.